Nagrywamy z Stumble Guysa. Tak, mój pierwszy film będzie z Stumble Guys. I zacznijmy od skinu. Wszystkie mam zwykłe i nietypowe. Rzadkie, co tylko brakuje mi. No żadnego. Po prostu wezmę sobie pieniądze albo do karnetu. Albo schować. Epiki też. Wszystkich nie, bo nie stoję. Ale tak legendy mam bardzo dużo. I w komentarzach piszcie, jakiego skina wolicie. Tego, czy tego, czy tego. Super Pomysł, Rabbit Kuj, czy Nina i Peggy. A ja sobie wezmę teraz tutaj, no jakby świątecznego skina. Emotki wezmę sobie Mr. Beasta to... A nie, dobra. A wszystkie animacje wezmę tęczę, a kroki na flagi Polski. I co? Gramy. I to zrobię cięcie. Czekaj. Widzowie, nie wiem, coś mi się zlagowało, ale ok. Gramy pierwszą mapę i mocno jest. Dobra, lecimy. Oj, szybko. Nie. Jeśli przegram, to nie moja wina, to jestem na dworze. Ała. No nie no. O nie, zapomniałem, że tu jest UFO te. Dobra, widzowie. Zostawcie lajka i suba, jeśli chcecie więcej filmów ze Stampa albo z Brawla. To piszcie w komentarzach. Ja muszę się dostać, bo zaraz przegram i nie będzie wesoło. Dobra, emotka pusta. Dobra. Czekamy. A masz ty. Nie dostanie się. <laughs> Przeze mnie. Widzicie? Ja na przykład mam 9 lat. Kurde. Ale gram za pieniądze. Już nie gram, ale... No. O, walka banana. O, zagramy sobie. No, fajnie będzie zagrać. W ogóle Dopiero dzisiaj powróciłem chyba od 2 miesięcy do Stumbla. Nie grałem, ale patrzyłem do kolegów z telefonu, jak oni na przykład sobie tam grają i razem. I o wiele więcej używają pieniędzy, płacą pieniędzy za to niż takie ja. O, i możecie wpisywać nick U. I kilka spacji i L i kropka. To ja będę i czasami z różnymi skinami. Jezus Maria. Jest! Widzowie, dostałem się. O, i napiszcie, czy wolicie takie filmy, czy co teraz, czy shortsy. A my teraz gramy Block Dash. Hakerska gra. Kurde, sorry, że laguje, ale mam mało pingu, ale lagi. To muszę sobie jestem na spokój. Ale to co? Jest godzina 21:40. O, dobra. Odpadnij. Tak jest, Superman Punch. Dobra. Dobra, kurde. Muszę... O. O nie. Widzowie, źle to zrobiłem. Dobra, o, mogę odebrać. Na razie 10. O, mam od razu do odebrania w karnecie. <gasps> Plus 50. Za darmo coś w sklepie mamy? Dobra. Kurde. O, misja. Połowa. No nie mogę wcisnąć sklepu. O. Dobra. Za darmo skręcimy. O, proszę, proszę. <gasps> Aj, dobra, ale jak już to jest kit. Ale nie będę próbowała. Dobra, to ja robię cięcie, żeby to otworzyć kolejny raz. Dobra, widzowie, kręcimy. I czy będzie jakiś specjal albo nowy jakiś skin? Ajajaj. No i tego mam akurat.
To zrobimy jeszcze. O! Super koło 1. Sprawdźmy, jakie tutaj są szanse. A tutaj? Wybieram tą stronę. Wystarczy mi tylko na dwa. Nie, to ja robię zdjęcie, znaczy cięcie i kręcę tym kołem, żebym miał 3. Sorry widzowie, ale trafiłem 15 tych dziwnych żetonów. I teraz mogę zakręcić <gasps> koło legend. Dobra, mam 100, to możemy zakręcić 3. I mam nadzieję, że dostanę jak najwięcej, żebym miał jakiegoś skina. O matko, ile? Dobra. I teraz na 100. O! Tak jest. O, mam na koło epickie. To tutaj to nie. I mam jeszcze coś. O! To znowu zrobię cięcie. Sorry widzowie, że tak dużo, ale no jeszcze za darmo. No to się ma. Po cięciu.
Ale o 22 masz iść tam.
O, widzowie, co ja trafiłem? Prawie. Dobra. To ja będę kończył. To siema.